Siemanko, witam na kolejnym odcinku. Wcześniejszy był taki trochę słabszy, taki lekki spadek formy, ale trzeba mi wybaczyć. Słuchajcie, zaczynamy od podziękowań, a jak żeby inaczej. Pierwszy raz od 10 lat kupiłem sobie nową grę, <laughs> dzięki Wam. I to w takim zajebistym wydaniu, także wielkie, wielkie dzięki dla wszystkich wspierających na live'ach, którzy wpłacili mi, żebym teraz aktualnie ogrywał ten właśnie tytuł, który już mogę powiedzieć, jestem na początku gry, mam około 10 godzin ogranych, ale tytuł jest przegenialny. Ci, co grali w jedynkę, im się podobała, no to zakup po prostu musowy. I co w tym zestawie mamy? Mianowicie jest to pudełko stelbook, w którym są dwie płyty, tak, wydanie jest dwupłytowe. Bardzo ładny stelbook, akurat płyta jest w napędzie i wyjdzie z tego napędu, kiedy grę ukończę. I dodatkowo jest taki mini, mini artbook, ale bardzo ładny ten artbook jest. Zaraz go otworzę, pokażę. Z grafikami z gry. Ogólnie sama grafika w grze to jest mistrzostwo świata, jest tak dobra, że Agata, która gdzieś tam nie zna się na grach, to nawet sama stwierdziła, że ta gra jest ładna, nawet jak jej powiedziałem, w co gram, to mówi o tej rudej takiej, co taka ładna grafika w jedynce była. No ja mówię, no tak, dokładnie ta, nie? Także taki zestaw, jeszcze raz wielkie dzięki, dzięki Wam mogę w tą gierkę na premierę ogrywać, nie muszę czekać, aż spadnie z ceny. I lecimy z tym, co już ja sobie kupiłem, bo do ostatniego odcinka wszystko nie przychodziło.
A nie chcesz powiedzieć, jakie perypetie były związane z tą grą?
To będzie za długo, to przy innym materiale wspomnimy o tym. Dobra, i teraz tak, polecimy tak pierw tonowo w górę. Pierw gorsze tytuły, a potem lepsze. I teraz tak, udało mi się kupić taki pakiecik trzech gier. Kupiłem je ze względu na Kung Fu Pandę. Może po kolei. Devil May Cry 4. Wersja jakaś tam pudełko niemieckie, ale wziąłem to z uwagi, że na bardzo tanią cenę, gra jest po angielsku. To jest jeden chyba z moich ulubionych DMC. Czwórka bardzo mi się podobała, szczególnie ci, co ogrywali, widzieli tą pierwszą scenę w kościele, jak się właśnie Dante z Nero napierdzielają. Po prostu mistrzostwo świata. Moja ulubiona chyba scena z gier wideo. Kung Fu Panda, Anglik. Ta gra jest dosyć w cenie, bo wiem, że około 6 dyszek trzeba dać, żeby ją kupić na Allegro czy OLX. To jest typowa gierka na podstawie bajki Kung Fu Panda, także tutaj jakieś ją pokazywałem u siebie na kanale, bo już ją kiedyś co kupiłem do kolekcji. Ta pójdzie na sprzedaż, może komuś oddam w jakimś kolejnym konkursie, nie wiem, co z tym zrobię. I była tam jeszcze FIFA. No akurat FIFA nie chciałem, żeby mi pani wysyłała, <laughs> chciałem tylko te dwie, zapłaciłem za trzy, ale powiedziałem, że to mnie chce. Ale pani widocznie po złości sprzedała mi też tą.
No co ja mam powiedzieć, to mam taką stertę tych FIFA, jak coś, to będę rzucał, wiecie sami kogo. Także za te trzy tytuły zapłaciłem jakieś 20 zł z wysyłką. Także no sami wiecie, no za taką cenę żal nie wziąć. I teraz tak, tytuł do kolekcji, jest to gierka SAF od Konami. Mimo że to Konami, to nie liczcie, że to jest wysoki poziom gry. To jest raczej taki średniak, bliżej mu do krapa niż do takiej solidnej gry. To kupiłem akurat dzięki uprzejmości osoby z kanału Robson's Game. Robson mi to sprzedał, bo miał akurat na sprzedaż, także dał mi bardzo fajną koleżeńską ofertę, więc od niego kupiłem. Dziękuwa. No i tytuł trafia do kolekcji. Jeszcze jest dwójka i trójka do skompletowania, aczkolwiek tak jak mówię, nie jestem jakoś mocno napalony, żeby w ten tytuł zagrać, więc te dwójkę i trójkę sobie poszukam na spokojnie. Kolejna gra, która do mnie trafiła, 10 zł za nią zapłaciłem, plus jakąś tam śmieszną wysyłkę, czy ona po piętaku była, ale z uwagi, że nie mam jej w kolekcji, to po prostu kupiłem to, grał to na pewno nie będę, to jest gra dosyć słaba, jeżeli chodzi o serię Splinter Cell, z tego co czytałem. Ale do kolekcji jak najbardziej ten tytuł u mnie wpada. To jest trójka. No i za 20 zł już łącznie z wysyłką chyba jakoś tak zapłaciłem, bardzo mało, bo dlatego się skusiłem na tą grę. Mianowicie jest to Tekken 6, pełen komplet, bardzo dobry stan, więc też wziąłem to, żeby ewentualnie, tak jak mówię, za takie pieniądze śmieszne, no to warto. Akurat Tekken jest w miarę w cenie, dobry tytuł, bijatyka od Bandai Namco. Także tytuł od Namco, tak? Oni teraz potem się chyba Bandai Namco zaczęli nazywać. Także te tytuły na trójkę kupiłem, to no mówię, na naprawdę śmieszne kwoty, więc nie kupiłem. A teraz tytuły lecimy z tym, co tygryski lubią najbardziej. Czyli ja Wam pokażę to, co sam sobie zamówiłem, to, na co długo dosyć czekałem. I będą leciały naprawdę srogie tytuły na PlayStation 4. Co pokazujesz, Agata? Agata mi coś tam palcami pokazuje. Nie wiem, jakiś... Słuchajcie, pierwszy...
Kody specjalne.
Specjalne kody, migowy. Słuchajcie, pierwszy tytuł. No zajebista gra. Super Epic Entertainment War Badge Edition. Słuchajcie, gra pikselowa, wiecie, ci co wiedzą, to wiedzą, co oglądają mój kanał, ci co są tu pierwszy raz trafiają. Ja jestem świrem pod kątem gier indie, piksele i w ogóle jakieś niszowe, małe gry, jakieś dziwactwa, no to ja w pierwszej kolejności sobie kupuję. I jak zacząłem, że ta gierka wyszła właśnie w pudełko, nawet nie wiedziałem, że ona przyjdzie do mnie w takim właśnie kartonowym, dużym, fajnym boksie. Myślałem, że to wyjdzie sama płytka, tak? A tu dostałem jakąś taką edycję special. Ja ją otworzę.
Dlaczego to otwierasz?
A dlaczego nie? Żeby pokazać?
A będziesz to grał?
No.
Tak?
Albo kupię w cyfrze. No dobra, Agata mówi, żeby mam nie otwierać, nie pokazywać. Taka jest, to jak coś widzę Agatę.
Nie, po prostu jak jest zapakowany, ma zostać zapakowany.
Dobra, słuchajcie.
I tak tego nie będziesz ogrywał.
Będę. No jakie miałbym nie zagrać w pikselową gierkę, w której Shop, Rakun, jeździ na lamie i pluje i walczy z złą korporacją, która chce zniszczyć branżę gier.
No to otwórz.
No jak ja mam w taką grę nie zagrać? Nie, to ja i tak kupię sobie protektory od Invisible Black, te plastikowe, na wymiar oni mają specjalne i wtedy sobie po prostu schowam w taki protektor specjalny, bo tutaj akurat nie ma w tej grze, jak to się nazywa? Jestem graczem, nie kolekcjonerem aż tak bardzo, także...
Ty nie jesteś kolekcjonerem, spójrz za siebie.
A to wypadek przy pracy. <laughs> Jestem graczem. Tylko nie chcę uszkodzić. Teraz poczekajcie chwilkę. To zawsze te zakończenia rogi. Ok, już Wam otwieram to, pokazuję. Co jest w pudełku. Oczywiście gra w folii. Widzisz, gra jest w folii. Dalej, nadal. Także nie ma bólu. I jest tutaj ten Epic Edition. Tu mamy pokazane te, są, nie wiem, czy to zapinki, ale patrz, jakie ładne.
O, przepiękne. A to ja mogę sobie tak tutaj te broszki pozapinać.
Nie wolno, to jest edycja kolekcjonerska.
Ja bym poszła tak do pracy, to w takich
Z Tantanem, Olą, Boxcarem. Nie, no powiem Wam, że mega, mega fajnie. I kosztowało mi to, wyszło mi to za taką edycję około stówki, także zarazem z wysyłką, więc to naprawdę jest super cena, a mało tego jest na Allegro. Ja sobie musiałem to ściągać i to nową jeszcze kupiłem, także taka gierka trafia do mnie do kolekcji. Ale to jest, rozkręcamy się powoli, jak ja to mówię, powoli. To jest gruby miesiąc, tu nie ma miękkiej gry teraz. Słuchajcie, patrzcie na to. Gierka Hunt Down. W takim właśnie też dużym papierowym, ale takim naprawdę dobrze wykonanym boksie. Tu mamy też przypinki trzy właśnie z trzema bohaterami z tej gry. Jest to też pikseloza indie w klimatach takich starych filmów właśnie z VHS-u, gdzie wszystko jest takie kiczowate, przerysowane. Gra oczywiście jest po angielsku. W to bardzo chciałem zagrać, także to na pewno rozfoliuję. Bo na to polowałem już od pierwszego trailera. Jak ja zobaczyłem tą grę na pierwszych trailerach, mówię, no kuźwa, muszę to zagrać, muszę to mieć. W ogóle polecam Wam, jak skończycie oglądać mój materiał, wrzućcie sobie ten trailer tego filmu, tej gry po angielsku, jaki jest opis po prostu jajcarski. Naprawdę, naprawdę mega. Także taki też pakiecik do mnie trafił właśnie z grą Hunt Down. Mega, mega, mega się cieszę, że mam takie fajne wydania. I teraz tak, może te tu przestanę w bok, tutaj postawię. Kolejna gierka, już używka, Sherlock Holmes, The Devil Daughter. Używka trafiona chyba na Facebooku, 3 dyszki mnie kosztowała, gra jest w cenie, bo kosztuje około 7 dych, nawet wzwyż trzeba za nią dać. Sama płyta, jak to w wydaniach PlayStation 4, ale jest to dystrybucja polska, okładka jest po polsku, Diabeł tkwi w szczegółach, gierka o Sherlocku Holmesie. To jest taka przychodzona przygodówka, w której rozwiązujemy zagadki, zbieramy jakieś tam ślady, musimy to wszystko połączyć ze sobą, żeby znaleźć jakiegoś tam przestępcę. No to, ale to tak jak mówię, każdy raczej zna postać Sherlocka Holmesa, więc tutaj nie będę tłumaczył, o co chodzi.
Ale fajnie, że ta gra do mnie trafiła do kolekcji. Tytuł, na który mocno, mocno się czaiłem, na który mocno czekałem i który bardzo mocno podeptał mi listonosz. <laughs> Dlatego jest rozfoliowana.
A została rozwalona.
Słuchajcie, no nie wiem, czy to był fan Xboxa, czy o co mu chodziło. Ważne, że płyta jest nieuszkodzona. Ta gra była nowa folia, musiałem rozfoliować, zobaczyć, czy płyty mi nie uszkodzono. Bo jest, pudełko ja oczywiście sobie wymienię, na szczęście papier, okładka papierowa nie jest uszkodzona, więc tutaj tylko kwestia wymiany pudełka. Ale już mówię, co to jest. Jest to gierka Star Renegades. Bardzo piękna pikselowa grafika, a ja uwielbiam piksele, więc tutaj po prostu nie mogłem tego sobie nie kupić. Walka w stylu starych Final Fantasy, jedni po jednej, drudzy po drugiej, napieprzamy. Do tego to jest to rogalik. No kurde, zobaczcie sobie po prostu gameplay, który leży w rogu, jak to wygląda elegancko. Także indie rogalik RPG pikselowy, no to combo totalne, także mózg rozjebany, musiałem to kupić, wziąć. No szkoda mi tego pudełka, że muszę dokupić, ale no mówię, no trafiłem na takiego akurat nie innego listonosza, sadystę. Ważne, że płyt nie połamał i nie, bo jeszcze mógłby nasrać do środka, to nie wiadomo, co za sadyści w Poczcie Polskiej pracują, także... Dobra, słuchajcie, kolejny tytuł, którego nie wiedziałem, że wychodzi. To oczywiście pokaleczę teraz, uważajcie, dla tych, co lubią wysublimowany język polski, bo tu będę kaleczył, raczej nie polski, tylko angielski, bo tu wykaleczę ten angielski po prostu do granic. Bo to, ponieważ tytuł nazywa się Where the Heart Leads. <laughs> To bardziej jak po niemiecku zabrzmiało. Przeczytajcie sobie, także też tutaj akurat też do tej edycji widzicie jest połamana, też dopadł się ten sam sadysta, bo te gry szedły w jednej paczce i ten sam sadysta po niej skakał, także równo obydwu się oberwało tak samo, ale płyta jest nadal w dobrym stanie. Tu mamy dwie pocztówki, jakąś taką kartkę jeszcze limitowaną, bardzo miło. Co to jest za gra? Ja nie wiedziałem w ogóle, co jest za tytuł, ale okazało się, że to jest taka gierka o jakiejś tam o rodzinie.
I o piesku tu widzę jeszcze.
No jakiś pies jest to jakiś na zasadzie bardzo gra taka bardziej opisowa o jakiejś sytuacji rodzinnej, tam jakieś farmę widzę. Także to będę chciał ograć, bo tak jak mówię, no recenzji nie czytałem, bo nie chciałem sobie nic spoilować z tej gry, ale bardzo jestem ciekawy tego tytułu, czy to będzie naprawdę dobry tytuł właśnie o taki bardziej narracyjny, tak? Także ten tytuł do mnie trafia. Hit dla Agaty, oczywiście teraz patrzcie, hit dla Agaty też się trafił.
Tak jest, w końcu coś dla mnie.
Mortal Kombatant 11. Słuchajcie, jaka edycja? Mortal Kombat 11. Udało mi się ją kupić w bardzo fajnym steelbooku, jest jeszcze dodatkowo z tą papierową obwolutą, czyli pełen komplet. 11, patrzcie, jaki świetny steelbook. Gierka tip-top i za całość zapłaciłem 6 dyszek. No to po prostu No jak nie wziąć, tak? Za 6 dyszek za tą edycję właśnie Mortal Kombat 11, także ja nie gram raczej w Mortal Kombat, ale Agata jest wielkim fanem, także ona na live'ach.
Ja będę go grać na live'ach będę grać.
To ja się już boję o swoje pady, bo jak ona gra, to po prostu tak, ten pad, Agata skacze, fotel skacze, pad skacze, a mi serce skacze, tylko żeby po prostu nie wyrwała mi analogów.
Ja sama skaczę.
No ale cóż zrobić, także jest grubo, lecimy dalej. Słuchajcie, ja Call of Duty, jeżeli chodzi o Call of Duty, kampania, a potem do Żyda albo na półkę. I udało mi się w końcu trafić w normalnych pieniądzach, przez co rozumiem 50 zł. Call of Duty Modern Warfare, nie wiem, czy kod jest wykorzystywany, to odrzucę na jakieś bonusowe bronie. I oczywiście będę chciał tutaj przejść w głównej mierze kampanię, która w tej części jest ponoć bardzo dobra. Nie grałem, ale była bardzo chwalona ta część, a potem była ta tendencja schyłkowa, czyli Cold War już był trochę niżej poziom, a Vanguard to już tam po podłodze się szlajał, jeżeli chodzi o poziom. I dlatego teraz robią Modern Warfare chyba dwójkę, z tego co gdzieś tam w kuluarach się mówi growych. Także ten tytuł za 5 dyszek, bardzo dobra cena, on dalej trzyma cenę powyżej 100 zł, więc jest to cena naprawdę zacna. Co dalej? Co dalej? Co dalej? Słuchajcie, Jurajski Park Evolution. Już została wydana druga część tej gry. Ja o grze jakoś tak specjalnie nie słyszałem, specjalnie za tą grą nie rozglądałem, ale kiedyś z Jerrym rozmawiałem i Jerry właśnie do mnie wspomniał, że ten tytuł jest bardzo dobry, że właśnie, że jest bardzo dobry, że włączył go na chwilę, ale go tak wciągnął właśnie, że grał bardzo dosyć długo. Także ja sobie sprawdziłem ten tytuł i okazało się, że on naprawdę jest mocno w cenie, bo gra kosztuje około 200 zł na Allegro, zarówno jedynka, jak i dwójka. Mi się ją udało kupić za 25 zylacza. No to po prostu japa mi się tak cieszyła, że ten tytuł dorwałem. O czym jest gra? Gra jest o budowaniu Jurajskiego Parku i zarządzaniu właśnie tym parkiem odwiedzającymi, plus klatki dla dinozaurów. I tyle, co jakby wyczytałem z trailerów i z recenzji. Grę na pewno sobie jakieś włączę, tak? Bo mało jest takich strategii właśnie, tym bardziej o zarządzaniu parkiem dinozaurami. Słuchajcie, i co kolejnego mamy tutaj? Diablo. Diablo trójka, ale nie zwykła edycja, tylko edycja Eternal Collection. I czemu to? Ja Diablo mam trójkę, ale mam tą edycję Reaper of Soul, ale tam nie ma dodatku z Nekromantą. A tutaj już na tej edycji Eternal Collection są wszystkie wydane dodatki do właśnie Diablo trójki. Ja swoją edycję sprzedam, Bo tą kupiłem za stówkę, także od razu mówię, to kupiłem za stówkę. Ona normalnie już widzę po 200-250 chodzi ta edycja właśnie konkretnie ta, którą tutaj mamy. A ja mam swoją tą Reaper of Souls, która chodzi koło stówki, 80 zł, więc swoją odsprzedam i tą będę miał praktycznie jak za darmo. A ma wszystkie dodatki właśnie na płycie, bo mnie to interesowało, bo na płycie też jest napisane Eternal Collection, że nie jest po prostu to wrzucona ta wcześniejsza wersja i kod do cyfrowy, tylko jest wszystko, tak? Tak jak powinno być. Także Diablo jak najbardziej na propsie. I ostatnia gierka to akurat ze sklepu też od Jerego. Tutaj jeszcze jakąś jedną też kupowałem od Jerego, już nie pamiętam która z tych takich niszowych, ale ta jest ze sklepu od Jerego, też właśnie szukałem tego tytułu. I też jest to gierka roguelike, RPG, Tower Defense, pikseloza po prostu, combo takie, że mucha nie siada, czyli coś, co ja musiałem sobie kupić od Segi tutaj. Gierka ma chyba 8 lat już na karku, bo to jest taki dosyć stary tytuł, ale ma naprawdę dużą rzeszę fanów. I, bo widzicie, ona jest jeszcze nowa w folii. Zobaczę, ile kosztuje w cyfrze, czy będę ją w ogóle otwierał, czy nie, czy kupię cyfrową i sobie zagram cyfrową, a tą zostawię właśnie w folii, bo może być bardzo tania ta gierka, nie, w cyfrze. I gierka Dungeons of the Endless. O co chodzi? Tutaj mamy właśnie akcję na takiej zasadzie, że rozbija się nasz statek na jakiejś tam planecie i my naszą grupką bohaterów idziemy po jakiś kryształ, a potem ten kryształ musimy z tych dungeonów wyciągnąć, żeby przeciwnicy nam go nie rozwalili. I w każdym pomieszczeniu jakby rozmieszczamy jakieś tam swoje zabezpieczenia, jakieś działka, żeby te stwory nam tego kryształu nie rozpieprzyły. Także tu jest Rogalik, Tower Defense i RPG. Także też takie combo totalne. I tak jak mówię, ze sklepu od Jerego kupione. I co dalej? Bo ja tą gierkę kojarzyłem właśnie z rozgrywki, ale nie pasował mi jakby rozgrywka indie, bo niedługo wyjdzie od tego samego dewelopera na takich samych zasadach gra, ale już naprawdę bardzo ładną grafiką. Ja wam puszczę w ogóle tą gierkę. Nie Dungeons of the Endless, tylko Endless Dungeon oni to nazwali. Ale jest to ten sam typ rozgrywki, tylko przy współczesnej grafice, także ja na tą gierkę też od dawna spoglądałem i tak pokminiłem, że to jest wcześniejsza część i też nie wiedziałem właśnie o tym, ale doczytałem, ja zawsze lubię o grach, które kupuję, doczytać, gdzieś tam się dokształcić. I bardzo się cieszę, że mam pierwszą część i na dwójkę będę też polował, żeby sobie właśnie ją ograć. Także to jest wszystko, co udało mi się kupić na te zakupy growe, łącznie z Waszą pomocą. No bo tak jak tam ci, co są na live'ach, wiedzą, włączyłem w końcu wsparcie kanału, także ci, co chcą wesprzeć kanał, to jak najbardziej mogą. I tyle. Kolejny odcinek, no jak przyjdą kolejne gry, już kilka do mnie tytułów leci. W następnym odcinku mogę Wam powiedzieć, że jeżeli będziecie oczekiwali, będzie kilka na piątkę tytułów. Będą kolejne jakieś dziwactwa na czwórkę, jak to u mnie widzicie, że to nie są pospolite tytuły, ja staram się raczej wykupywać coś, czego inni nie mają albo inni nie pokazują u siebie na kanałach, bo powiedzmy to jest taki mainstream. <laughs> Dobra, nie będę przedłużał, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę. Ci, co nie subskrybują, ja łyk kawy i wracam zaraz do KFC.
No ale masz kubek.
W serduszku tylko KFC? <laughs>
Gratisowy.
Gratisowy, tak, kiedyś pracowałem w KFC, dlatego mam swój kubeczek.
Yo.
Yo.